Witamy, och, witamy, witamy. Skąd przyjechałeś?
Z Warszawy. Ja...
Wspaniale. A czy jakieś pozdrowienia miłe?
Przede wszystkim dla jury.
To jest pierwszy uczestnik, który pozdrowił jury. Proszę zwrócić na to uwagę. Ciekawe, kto pozdrowi konferencjerkę. Zobaczymy. Jaki ptak?
No, jak nie widać, e, miała być bogatka, ale to przez nieporozumienie, więc myślę, że zaprezentuję teraz wróbla i na bogatkę. I jak już się dostanę do finałów, to wtedy będziecie musieli trzymać kciuki, że wylosuję.
Czyli teraz bogatka. Teraz, a Jezu, przepraszam bardzo, wr- wróbel. To już są nerwy takie. Wróbel, ale denerwujesz się?
Odrobinkę. <laughs>
A y, czy wróbel jest na przykład twoim jakimś ulubieńcem?
E, myślę, że najbardziej przy nim będę mógł po prostu zaprezentować.
O nie, ja cofam mikrofon, bo to jeszcze... Wspaniale, uwaga, czy mamy tam wróbla?
Tak, już mam wróbla.
O, dobra, uwaga, to ja zapraszam tutaj do mikrofonu.
Sekundę. Mm. Mm. A to jest jakiś nieśmiały wróbel. Poszukam innego. Sekundę.
Taki, tak jest opisany plik tam. Nieśmiały wróbel. Tego jest... <laughs> Śmiały bardzo.
Ten w tle jest dobry.
To jedna z opcji wróbla. Jeszcze, jeszcze jednego tutaj zaproponuję. To jest wróbel, no tak. To jest wróbel.
Ludzie, I'm speechless, I'm out of speech. Chyba nie trzeba powtarzać, że chcemy jeszcze tego wróbla troszeczkę usłyszeć, prawda? Proszę bardzo, musi być bis, nie ma szans.
Jakie to jest wspaniałe. Bardzo dziękujemy. Wróbel w naszym wykonaniu brzmiał ćwir, ćwir, ym, ale na pewno gdzieś tam było ćwir, ćwir.
Tak, e, jeszcze jakby chcieliście bis, mógłbym zaprezentować coś, czego akurat nie było na liście, ale
Niestety teraz nie możemy, bo to jak mówiłam, in, znaczy po prostu no, no ten regulamin nasz jest tak hardkorowy, my podpisywaliśmy to krwią. Ym, musieliśmy po prostu pisać w Excelu godzinami ten regulamin, więc ja bardzo, to tyle zostało, ale bardzo przepraszam, ale zobaczymy.